Po odbudowie szybkiej, w szybkim tempie, po Sopocie auta. Dzisiaj testy tak naprawdę samochodu, czy wszystko jest dobrze, czy wszystko działa perfekcyjnie. Wygrane zawody. No cóż, bez szaleństw, bez tworzenia, bez niepotrzebnych kosztów. Pojechałem te zawody, żeby nic po prostu się nie wydarzyło, bo jest mocno budżet nadszarpnięty.
Czyli auto nie było ubezpieczone, tamto, które zostało zburzone na Sopocie?
Nie, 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 nie było ubezpieczone. Maksymalne koszty żeśmy <laughs> ponieśli. Praktycznie mamy od nowa nowy samochód, który stoi za mną. To jest nowy samochód, który dostał nowy silnik, nowe skrzynie, można powiedzieć pół nowego nadwozia. I niech tak zostanie w takim stanie.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Olek Michałowski się obudził. Bardzo, bardzo szybko jechał, bardzo fajne zawody. Pokazaliśmy, że w Polsce mamy wysoki poziom w górach i naprawdę bardzo fajnie. Poczułem taki oddech kolejnego zawodnika, z którym mogę się pościgać na tysięczne sekundy i bardziej mnie cieszy wygranie tam o piczy włos niż o wygranie o 7 czy 5 sekund, tak jak na poprzednich zawodach żeśmy wygrywali, więc tu naprawdę poczułem smak prawdziwego zwycięstwa.
Olek mówił, że to po części dzięki tobie osiągnął taki wynik, bo pożyczyłeś komputer do samochodu.
Tak, pożyczyłem i nie żałuję tego. Wszyscy na pewno ludzie czy zawodnicy by nie zrobili takiego numeru, pożyczając swojemu konkurentowi komputer, ale chciałem mu po prostu udowodnić, że przez to, że to ja poszedłem do niego i mu zaproponowałem, że mu pożyczę ten komputer, żeby mu udowodnić, że nie tędy drogą idzie. No i cieszę się, że to się udało, cieszę się, że dwa razy był drugi, cieszę się, że dzisiaj wygrał ze mną podjazd przy takiej równej walce, więc nie żałuję swojego posunięcia i na pewno bym nie żałował, jakbym również dzisiaj przegrał te zawody, bo ja uważam, że on bardzo, bardzo, bardzo dobrze jeździ, bardzo długo i bardzo szybko.